Jak zrobić kota? Na naszej stronie miniminiplus.pl znajdziecie wzory, z których razem z rodzicami możecie przygotować kota.
Kocie, to ty!
Do zrobienia kota potrzebne będą kolorowe szablony, nożyczki, klej, kolorowa bibułka, flamaster i wstążka.
Są. Są. Jest. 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 Są.
Przygotowujemy koci brzuszek. Na bibułce kładziemy drugą bibułkę zwiniętą w kulkę. Teraz wycinamy ogon, ręce, głowę i łapki. I wszystko razem łączymy. Popatrzcie jak. Na dole przyklejamy nogi.
Jezu.
Rysujemy pyszczek, oczy, nos, uszy i naklejamy wąsy. Na koniec przyklejamy głowę, łapki i ogon. Poznajecie? Ale piękny kotek. Jeszcze tylko kolorowa wstążka. A może spróbujecie zrobić jeszcze jednego kota, żeby naszemu Puszkowi nie było smutno?
Dwa koty!
Na naszej stronie miniminiplus.pl kochane zwierzaki.
Trzy koty!
Znajdziecie więcej takich fajnych zwierzaków.
Co za szok!
Dobrej zabawy!
Miau, miau, miau. Trzy koty! Co za szok! Piosenka Kochane Zwierzaki. Bez kot. Kochane zwierzaki, dlatego będę wysoki, drapieżne i domowe, dzikie, wodne i lądowe. 2012.